Serdecznie na kanale Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, jak widzicie po tytule, jest to sytuacja finansowa, prognoza na październik dla ryb. Oczywiście tych zodiakalnych i tych ryb ascendentalnych. Moi drodzy, link już podawałam, jak obliczyć, jak znaleźć swój ascendent właśnie. Także, moi drodzy, zapraszam serdecznie na horoskop, nowy rozkład mojego autorstwa specjalnie na potrzeby kanału. Zapraszam serdecznie i już tasujemy talię. Wiadomość ogólna w tym miesiącu dla ryb. Wiadomość ogólna to jest dwójeczka mieczy. Finansowa sytuacja w tym miesiącu, dziesiątka mieczy. Co ryby chcą osiągnąć w październiku? Do czego będą tutaj dążyły? Co chcą osiągnąć? Zawieszenie wisielec. Pomoc dla ryb z zewnątrz w tym miesiącu. Królowa buław. Nowe możliwości. Ryby, nowe możliwości. Karta świata. Oraz co potrzebujecie wiedzieć o Waszej sytuacji finansowej. Trójka monet. No i wynik. Wynik piąteczka monet, moi drodzy. I na spodzie czytania jest energia kochanków, harmonia, ale także, moi drodzy, może szykować się romans, może być dobra współpraca w tym miesiącu, jeśli na to się zdecydujecie, bo pamiętajcie, że energia kochanków również mówi o wyborach. Czas, aby podjąć jakieś działanie. Macie wybór w tym miesiącu i tylko o to chodzi, aby się zdecydować. Także, moje drogie ryby, zaczynamy. Wiadomość główna, właśnie dwójka mieczy. Będziecie się czuć jak w impasie. Czas podjąć decyzję. Dla nielicznych może być w październiku nowa umowa. Dwójka mieczy również mówi o dokumencie, o podpisywaniu nowej umowy, ale moi drodzy, główny aspekt mówi o impasie, w którym możecie się znaleźć, niemożność podjęcia decyzji z różnych powodów. Także, moi drodzy, czas W tym miesiącu jest dosyć taki zastanawiający dla ryb, ale również i coś się zaczyna nowego, coś się kończy. Ogólna sytuacja finansowa jest to dziesiątka mieczy, czyli zakończenie pewnych działań. Możliwe, że niektórzy zakończą jakąś pracę, zakończą jakiś projekt. To już jest ponad ich siły. Odrzucą jakąś dodatkową ofertę pracy, bądź, tak jak mówię, zakończą pewien etap. Tu już jest tyle wzięte właśnie na te barki ryb w tym miesiącu, że to już czas zakończyć. Idziemy po nowe. Co chcę osiągnąć w tym miesiącu rybka? Rybka czuje się zawieszona, na razie nic nie będzie chciała osiągnąć, będzie chciała odpocząć. Możliwe, że to jest czas na przemyślenia dla ryb, ten miesiąc, czas na zastanowienie się, poszukanie odpowiedzi w głębi siebie. Po prostu to jest czas na przemyślenia, tak myślę. Bo żeby zacząć coś nowego, najpierw trzeba wiedzieć, co chcemy robić. Moi drodzy, pomoc z zewnątrz jest to pomoc od kobiety bardzo możliwe, która przyniesie jakąś informację, będzie to szybka wiadomość, może być drogą mailową, listową, telefoniczną. Także tu informacja od kobiety. Ta kobieta ma wiele kontaktów, jest spod właśnie prawdopodobnie znaków ognia, barana, lwa czy strzelca. Także, moi drodzy, może to być osoba, która jest na stanowisku, może to być wasza przełożona, ale także może być ktoś, kto z wami rywalizuje. Także, moi drodzy, to jest taka pomoc dla was w tym miesiącu. Nowe możliwości. Są możliwości wielkie, tylko trzeba dostrzec to wszystko, co wokół się dzieje. Możliwe, że będziecie mieli kontakty ze światem poprzez właśnie łącza, poprzez internet, Skype. Także niektórzy mogą spodziewać się na przykład wyjazdu zagranicznego, a niektórzy mogą na przykład Może kogoś z Was odwiedzi tutaj rodzina na przykład z zagranicy, czy ktoś, partner biznesowy. Także kontakty ze światem macie w nowych możliwościach. Jest ten świat koło Was w tym miesiącu na wyciągnięcie ręki, jeśli podejmiecie odpowiednią decyzję. Także tak bym to widziała, moi drodzy. Co potrzebujemy wiedzieć tutaj o sytuacji finansowej u ryb? Jest dobra współpraca, jest tej pracy bardzo dużo, tylko że nie za taką cenę, jaka jest w tej chwili, bo to jest taka praca trochę niedoceniana. Jest tej pracy bardzo dużo, a może nawet nie jesteście tak opłacani, jak właśnie byście sobie tego życzyli. Także musicie o tym wiedzieć, że trzeba by było właśnie upomnieć się może o podwyżkę, o swoje finanse. Macie dużo pracy, ale nie tak bardzo dobrej właśnie zapłaty za to. I wynikiem w tym miesiącu jest piątka monet, także która mówi o tej sytuacji finansowej, o brakach. Także jest tutaj może nawet ta praca, ale ta praca właśnie, tak jak mówię, jest jej dużo, mało opłacana, a tu właśnie jest to wynikiem, że będzie brakować po prostu na koniec miesiąca, tak? Że tu może brakować, tu może być lekki pech, że ktoś właśnie może Was nie docenić w postaci na przykład nie dać Wam premii, czy obciąć Wam coś z wypłaty nawet. Także tutaj wynik jest troszeczkę niezbyt zadowalający, ponieważ będą jeszcze braki na koniec miesiąca u ryb. Ale moi drodzy, pamiętajcie, że są tutaj u Was wybory w tym miesiącu, jest decyzja do podjęcia, trzeba się zastanowić, może czas zmienić pracę, może czas ruszyć w nowe miejsce, moi drodzy, podjąć to ryzyko życiowe, bo czasem nie warto jest właśnie siedzieć na jednym miejscu i nie ruszać się, czasem warto ruszyć po nowe. Także moi drodzy, nie jest to złe takie czytanie, bo jest energia świata w czytaniu, która mówi, że są te nowe możliwości, tylko musicie podjąć właśnie wybór i działać do przodu, wyjść z zawieszenia i działać, moi mili. Także pozdrawiam serdecznie wszystkie ryby i do usłyszenia, moi drodzy.